Słuchasz podcastu Nowa Ty w I T. Profesjonalizm nie ma płci. Podcastu, który dodaje odwagi oraz inspiracji do przebranżowienia i pracy w branży I T. Kolejny odcinek podcastu Nowa Ty w I T. Profesjonalizm nie ma płci, czyli tematy związane z nowymi technologiami, z pracą, no i z pracą w branży I T. No i dzisiaj będziemy o tych nowych technologiach, no i pracy zdecydowanie rozmawiać. Sztuczna inteligencja to jest temat bardzo gorący w ostatnim czasie i myślę sobie, że takim gorącym tematem jeszcze długo, długo będzie. Jak połączyć swoją pracę ze sztuczną inteligencją? Czy jest to dla nas szansa, a może zagrożenie? O tym dzisiaj będzie opowiadał mój gość Lech Wikaryjczyk z No Fluff Jobs. Dzień dobry.
Cześć Martyna.
No właśnie, wiesz co, Lechu, tak sobie myślę. Dużo się mówi o sztucznej inteligencji i bardzo często pojawia się od razu taka trwoga, lęk, co to będzie, czy ta sztuczna inteligencja wygryzie nas z rynku pracy. A ja dzisiaj pomyślałam sobie, że chciałabym pokazać tę sztuczną inteligencję jako opcję szans dla nas wszystkich. No właśnie, szansa czy zagrożenie? Jak to jest z tą sztuczną inteligencją dzisiaj, jeśli chodzi o rynek pracy?
Wiesz, wszyscy oglądaliśmy Terminatora, jak myślimy sztuczna inteligencja, to pojawia się w tej naszej platońskiej jaskini właśnie cień tego strachu, który widnieje nad, w tej relacji człowiek-maszyna. Z drugiej strony, kiedy ja myślę na przykład o moim zespole, który, który mam przyjemność prowadzić w No Fluff Jobs, to jest trzydzieści parę osób, które na co dzień korzystają właśnie z narzędzi, które bazują w jakiś sposób na sztucznej inteligencji. To jest na przykład chat G P T w tej wersji cztery zero, która bardzo pomaga moim redaktorom pisać teksty, pomaga...
Poczekaj, to ja już od razu wejdę ci w słowo.
Dobra.
Czyli y, redaktorzy dzisiaj oficjalnie pracują, korzystając z czatu G P T i nie jest to żadna jakaś tajemnica, bo to jest dosyć kontrowersyjny też temat.
Wszystko zależy od redakcji, oczywiście. Były informacje, które pojawiały się przede wszystkim w zagranicznej prasie na temat tego, że w niektórych redakcjach niestety zwolniono część osób właśnie z racji na to, że bardzo wzrosła wydajność, ponieważ zaczęto używać właśnie czatu G P T i to pozwoliło zmniejszyć koszty. Z danych, które znajdziemy w sieci, wynika, że używanie tego typu narzędzi powinno zwiększać efektywność pracy o około czterdzieści procent. Ja mam jednego redaktora, u którego wiem, że efektywność, czyli mówię tutaj o kubaturze tekstów, ilości znaków i tak dalej, i tak dalej, wzrosła o sto procent. I teraz nie można oddać czatowi G P T, yy, puścić go wolno, bez smyczy. I tutaj każdy, każda osoba, która współpracuje z czatem, na pewno miała takie sytuacje, kiedy widziała, że on wchodził w mocne tak zwane halucynacje. Halucynacje, czyli kiedy nie wiedział, co odpowiedzieć, kiedy nie umiał udzielić właśnie prawidłowej odpowiedzi, a wiedział, że oczekiwanie użytkownika było takie, żeby na przykład napisać tekst na sześć tysięcy znaków, kim jest Martyna Wojciechowska.
I teraz on w pewnym momencie zaczął się gubić, więc zaczyna zmyślać. I rolą w tym momencie redaktora, dziennikarza czy człowieka, który po prostu nim operuje, jest to, żeby wyłapać te nieścisłości. Ja jakiś czas temu, podam jeszcze może jeden przykład, przygotowywałem prezentację na temat Candidate Experience i Client Experience, czyli doświadczenie kandydatów, którzy są w procesie rekrutacyjnym i doświadczenie klientów. Jak to wpływa na odbiór, czy, czy inaczej jeszcze, jak odbiór danej marki wpływa na, na proces rekrutacyjny. Bo wiadomo, że każdy z nas chciał, chciałby, tak, tak, takie jest założenie, pracować w firmie, która ma fajny wizerunek. Poprosiłem czat G P T cztery, po to kupiłem sobie nawet licencję właśnie płatną, żeby, żeby zapytać go o przykłady takich kampanii, które, gdzie to, co marka robiła na rynku reklamowym, wpłynęło na na przykład fajne spływy kandydatów, czyli liczbę aplikujących, yy, która wzrosła. I czat mi odpowiedział kampanią yy, Race Together, którą zrobił Starbucks. Powiedział, że Starbucks po realizacji tej kampanii wszedł z trzydziestego, bodaj z trzydziestego siódmego miejsca na trzydzieste pierwsze w rankingu amerykańskich pracodawców. No i ja znalazłem dzięki czatowi G P T cudowny przykład, który już zacząłem wpisywać na prezentację, ale oczywiście coś mnie tknęło i, i sprawdziłem.
Sprawdziłeś?
I okazało się, że kampania Race Together była wizerunkową ogr-, ogromną klapą i ona doprowadziła do naprawdę Starbucks nigdy nie był tak hejtowany. Nie będę już tutaj wchodził. Sama idea była bardzo zacna. Sama idea była dobra, ona miała dotyczyć wchodzenia w interakcję z klientami i zwracania uwagi, zwracania uwagi na dyskryminację rasową. Tylko użytkownicy bardzo, bardzo tutaj mocno zauważyli, że Starbucks i obsługa versus klienci to nie jest czas i miejsce. Także zostało to bardzo mocno sparodiowane, spotkało się z dużą falą hejtu. Czy to wpłynęło rzeczywiście na wizerunek Starbucksa jako pracodawcy w Stanach Zjednoczonych? Do końca nie wiadomo. Jest taka możliwość, bo prawdopodobnie też Starbucks pokazał, że jest jakiś, że nie jest tylko palarnią kawy, kawiarnią i tak dalej, tylko że walczy o coś, nawet jeżeli zrobił to strasznie koślawo.
No właśnie, walczy, ale ty pokazałeś coś bardzo, bardzo ważnego, że czat oczywiście może być po pierwsze pewnego rodzaju doradcą i to jest zaskakujące, że kiedyś o zdanie, o wiedzę pytaliśmy ludzi, a dzisiaj ty sięgnąłeś po, po to narzędzie, żeby poradzić się w jakiejś kwestii. Ale kolejna taka rzecz, że tak naprawdę tę sztuczną inteligencję właśnie można rozpatrywać na kilku poziomach. Można rozpatrywać jako pomoc w pracy, ale można też rozpatrywać jako zagrożenie. No i w pewnych sytuacjach pewnie ta sztuczna inteligencja będzie zagrożeniem, bo kiedy mówisz, że no jest to jakaś pomoc dla redaktorów, zakładam, że Potrzebujesz w związku z tym mniejszej liczby do pracy ludzi, faktycznie, ponieważ dzięki czatowi są w stanie zrobić nieco więcej. Ale z drugiej strony, teraz bardzo popularne na rynku pracy są takie zawody, które umiejętnie um, opanują właśnie tę sztuczną inteligencję, nauczą się jej stosować w taki, a nie inny sposób i to jest dla nas pewnie opcja no bardzo, bardzo przyszłościowa. Coś, co jest nową odnogą na rynku pracy i chyba w tę stronę powinniśmy iść.
Mhm. To ja najpierw chyba muszę patrzeć teraz prosto do kamery, uspokoję mój zespół, że absolutnie nie planuję żadnych redukcji związanych z wykorzystaniem czata G P T. E,
Z- zostawimy? Obyśmy nie musieli do tego wracać <laughs> przy świadkach.
tak, przy, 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 przy świadkach. E, dlatego, że ja po prostu widzę, że efektywność i radość z pracy jest dużo większa, bo jeżeli dostajesz materiał, który jest w jakiejś formie gotowy, ale ty musisz tak naprawdę wykonać całą tą robotę redakcyjną, posprawdzać, podopisywać, przeprowadzić przykładowo wywiad z kimś, no bo dobry artykuł zwykle też zawiera jakąś opinię ekspercką. Więc robisz tak naprawdę przyjemną rzecz, dostajesz szkielet, który weryfikujesz. Dla mnie to jest bardziej kwestia roboty detektywistycznej i, i osoby, która składa to wszystko do, mówiąc kolokwialnie, kupy. I to jest, to jest fajne. Efektywność w moim zespole wzrasta, tworzymy więcej jakościowych materiałów. Ja jestem zadowolony i widzę, że ludzie przynajmniej nie robią bokami. Nie? I o to, o to chyba chodzi. Trzeba pracować mądrze, a nie ciężko. I, i wydaje mi się, że właśnie w tym czat G P T, czy Midjourney, czy inne, inne systemy, które zostały ostatnio mocno rozpowszechnione, bardzo pomagają. I jeszcze odpowiadając na twoje pytanie, pewnie chodzi ci trochę o prompt inżyniera.
No to jest chyba teraz taki najpopularniejszy y, zawód, o którym zrobiło się dosyć głośno.
Tak, tak,
Coś, czego jeszcze, no nie wiem, kilka lat temu absolutnie nie było.
tak. Nie było, ale wiesz, pamiętam, że parę lat temu usłyszałem określenie gig economy, czyli, czy, czy, czyli to określenie, które pokazuje tą troszkę nową, czy, czy inaczej współczesność, współczesność pokolenia Z, która polega na tym, że brak jest tak mocnego przywiązania do pełnoetatowej pracy, a raczej młodzi ludzie lubią dzielić swoje życie na, na czas związany na przykład z e, rozwożeniem jedzenia i pracą w knajpie, łapaniem kilku etatów, też etatów, których parę lat temu nie było, bo nie mieliśmy kilku lat, kilka lat temu na przykład ym, transportu współdzielonego obecnego w tak dużej, w dużym stopniu, czyli nagle stali się potrzebni ludzie, którzy serwisują hulajnogi elektryczne, którzy je zbierają, którzy je ładują, osoby, które obsługują wszelkiego rodzaju, teraz staram się bardzo nie używać nazw własnych e, różnych firm, ale które zbierają samochody, które służą do współdzielone i tak dalej, tankują, myją. E, to są zawody, których nie było parę lat temu, a które się pojawiły. Jeżeli chodzi o tego słynnego prompt inżyniera, jeżeli spojrzymy na liczbę ogłoszeń, które dotyczą tego stanowiska, to ona nie jest wysoka. Bardziej, jeżeli wpiszemy taką kategorię jak A I w, w serwisie z ogłoszeniami pracy, no to wyskoczy nam przede wszystkim oferta dla ludzi, którzy zajmują się machine learningiem, dla analityków danych. Póki co to jest bardzo mocno na fali i tutaj widzimy w No Fluff Jobs bardzo duże wzrosty zapytań, właśnie przede wszystkim zapytań, bo ludzie zaczęli bardzo, bardzo mocno szukać nie tylko fraz, takich jak na przykład N L P, czyli języki naturalne, ale też takich jak właśnie machine learning, jak A I, jak ChatGPT. To są wzrosty o czasami sześćdziesiąt procent właśnie sztuczna inteligencja. Mamy, notujemy wzrost sześćdziesięcioprocentowy. Jeżeli chodzi właśnie o N L P, to jest sto dziewięćdziesiąt pięć procent więcej zapytań.
To są niesamowite liczby.
Także
A czy myślisz, że okej, zapotrzebowanie jest bardzo dużo, a czy specjalistów jest dużo? Wiesz, o czym myślę? Czy rzeczywiście mamy wystarczającą liczbę ludzi dzisiaj, którzy mogą się zajmować tą sztuczną inteligencją i za-, odpowiedzieć na zapotrzebowanie rynku?
mhm. A ja jeszcze wrócę do, do, do tezy, która była w pytaniu. Zapotrzebowanie nie jest jeszcze bardzo duże. Jeżeli porównamy sobie liczbę ogłoszeń y, ogółem, które w No Fluff Jobs dotyczyły sztucznej inteligencji w zeszłym roku, to był niecały procent, teraz to jest powyżej procenta. Także to jest skok, który jest widoczny. To, co się wydarzyło w marcu, czyli tak naprawdę wtedy rozpowszechniła się ta informacja o czacie G P T, jego możliwości.
Ale to wtedy był taki lęk.
No pewnie, że był lęk. To jest, to jest, wiesz, jesteśmy ludźmi, naszą pierwszą, pierwszą reakcją jest wyrzut kortyzolu i adrenaliny i zastanawianie się, kiedy, kiedy przyjdzie właśnie Schwarzenegger w jakimś mechanicznym cielsku i, i zabierze nam nie tylko pracę, ale w ogóle wszystkie.
Odłączy od kabelka cały świat i opanuje.
Tak, do, dokładnie, no.
Gdzieś słyszałam też i taką teorię.
Dokładnie.
No dobra, myślę sobie, sztuczna inteligencja, praca nad sztuczną inteligencją, to czym na co dzień zajmują się tacy ludzie, którzy związani są ze sztuczną inteligencją, mimo tego, że to tylko aktualnie jest procent w ogóle na całym rynku, tym polskim rynku pracy. Dobra, to zaraz zanim zapytam, bo przyszło mi do głowy inne pytanie. Czy Polska na tle świata wypada jakoś inaczej, jeśli chodzi o to zapotrzebowanie? Zakładam, że pewnie na świecie jest to znacznie więcej niż tylko i wyłącznie jeden procent.
Wiesz co, nie, nie chciałbym generalizować. My na pewno wypadamy dobrze, jeżeli tak podejdziemy teraz patriotycznie, dobrze na poziomie tego, ilu mamy specjalistów, bo, bo czytając różnego rodzaju dane, można przeczytać, że Polska jest bodaj w zależności od danych trzecim albo siódmym hubem specjalistów od A I.
Mhm. To bardzo dobrze.
To jest bardzo dobrze. Warto śledzić tutaj pewnie Maćka Kaweckiego, który teraz mocno, mocno o tym pisze i, i przedstawia sylwetki osób, które rewolucjonizują świat właśnie przy, przy pomocy technologii związanych z machine learningiem, ze sztuczną inteligencją. Na pewno jesteśmy numerem jeden w Europie Środkowej i to jest połowiczna odpowiedź na twoje pytanie, bo pytałaś raczej, czy jest właśnie zapotrzebowanie u nas większe. Ja mam wrażenie, że wiele firm chce, ale jeszcze nie wie jak. I podchodzą do tego trochę z takim, wiesz, kijem na wysięgniku, robią jakieś ogłoszenie na, na specjalistę do spraw A I, na prompt inżyniera, ale nie wiedzą do końca, jak do tego podejść. I
No bo jak ktoś sam w firmie nie wie, czego oczekuje od tej osoby, czym ona się powinna zajmować, to trudno, żeby napisał dobre ogłoszenie o pracy i znalazł też chyba odpowiedniego specjalistę.
mhm.
To tu jest w ogóle takie jeszcze pole do, do zagospodarowania, co?
Jest na pewno, chociaż właśnie to, o czym mówisz, <laughs> jeżeli cel jest yy, wiadomy. Przykładowo, myśmy jakiś czas temu rozpoczęli w No Fluff Jobs taką yy, też yy, pracę nad aplikacją, która jest oparta o, o analizę języka naturalnego i to tak naprawdę jest coś, co pewnie nie brzmi zbyt sexy w wywiadzie, bo chodzi o to, żeby ogłoszenie o pracę samo się wypełniało. W momencie, kiedy mamy rekruterkę bądź rekrutera, on ma bądź ona spisane w doku czy w P D F-ie wymagania na pracę i tak naprawdę importuje do nas do serwisu i no, komputer tak naprawdę jest nauczony dokładnie, no sztuczna inteligencja, bo to jest model bardzo podobny do tego, co robi chat G P T cztery.
Sztuczna inteligencja.
On analizuje słowa kluczowe i wrzuca w odpowiednie rubryki. Tak naprawdę oszczędza czas. Czyli myśmy mieli nasz C T O, czyli, czyli Marek Psiuk, wpadł na taki pomysł, że to będzie usprawnienie, które powinniśmy wdrożyć. I teraz jest multum firm, które mają różne elementy swoich ekosystemów technologicznych, gdzie te rozwiązania dotyczące czy oparte na sztucznej inteligencji już funkcjonują. Ja bardziej...
Tylko czasem, zobacz, nawet o tym nie wiemy, nie zdajemy sobie z tego sprawy.
Tak, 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 ale, ale mamy, wiesz, myśmy, myśmy zrobili dwa lata temu taką akcję, która nazywała się I T Heroes. Chcieliśmy pokazać, że po pandemii, po tym jak dokonała się rewolucja cyfrowa, że, że ci ludzie, którzy umożliwili nam jakościowe życie, relatywnie jakościowe życie w tym w czasie zamknięcia wszystkiego, że to są, że to są bohaterowie i bohaterki codzienności naszej, o których się nie mówi w prasie, bo to, że mogłaś, wiesz, dostać receptę na telefon jeszcze pięć lat temu nie było możliwe. To się tak naprawdę stało możliwe podczas tej rewolucji, transformacji cyfrowej i, i chcieliśmy pokazać tych ludzi. I wiele z tych osób, które, które stanęły przed naszymi obiektywami i użyczyły swojego wizerunku, żeby opowiedzieć właśnie o projektach, o fajnych projektach informatycznych, które zmieniły świat, to były osoby, które pracowały właśnie w oparciu o sztuczną inteligencję. To były rozwiązania na przykład dotyczące rozpoznawania wielorybów. To akurat jest średnio związane z pandemią, ale to jest taka, taki projekt, który bardzo dobrze zapamiętałem, bo też polska firma wygrała w, w przetargu, który dotyczył właśnie kwestii ekologicznych i przy pomocy machine learningu A I zostało nauczone, jak wygląda dany wieloryb, po to, żeby potem porównując zdjęcia, nie pamiętam jeszcze, to były zdjęcia satelitarne, czy po prostu robione z powierzchni morza, żeby rozpoznawać, czy tego wieloryba już widzieliśmy, czy już zliczyliśmy i tak dalej. I to jest machine learning. Albo aplikacja, która która monitoruje zagrożenie asteroidami czy obiektami kosmicznymi, które mogą nam spaść na głowę. Znowu polska firma i znowu też machine learning tutaj wchodzący w, w, w ten temat, także
Bardzo często nie zdajemy sobie sprawy, jak ta sztuczna inteligencja jest wykorzystywana w takich projektach być może pozornie niezwiązanych w ogóle z branżą I T, jak wykorzystywana jest do wielu, no powiedzmy to, szczytnych celów.
mhm.
Czy w takim razie, gdyby ktoś chciał związać się z branżą I T, to możliwe jest, żeby bez wcześniejszego jakiegoś doświadczenia, bez określonych umiejętności spróbował się przebranżowić i wszedł do tego świata i na przykład zajął się pracą ze sztuczną inteligencją? Pytam tak od strony twojej, kiedy na co dzień współpracujesz z tymi pracodawcami.
Jasne. To jest, to jest bardzo możliwe. No, pracodawcy nie mają absolutnie e, żadnych problemów z ludźmi, którzy się przebranżawiają. To są często osoby, które mają rozwinięte różne kompetencje, których e, osobom powiedzmy zaraz po studiach informatycznych brakuje, czyli, czyli mocno rozwinięte doświadczenie w prowadzeniu projekta, w projektów, w kompetencjach miękkich. To są takie plusy, które, które na tym rynku pracy warto, warto o nich pamiętać przy przebranżawianiu. Warto je eksponować. Tutaj też są dane, które mówią o tym, że dla pięćdziesięciu sześciu rekruterek i rekruterów te kompetencje miękkie są jednym z najważniejszych elementów przy rekrutacji na stanowiska programistyczne. Także yy,
A jakie kompetencje miękkie są w cenie w takim razie?
przede wszystkim praca w zespole i komunikatywność. Yy, Zrobiliśmy takie badanie przed, przed dwoma laty z Uniwersytetem S W P S, gdzie porównywaliśmy wyobrażenia kandydatów do I T z realnymi stwierdzeniami ekspertów, którzy już pracują w, w I T i oczekiwaniami rekruterek i rekruterów. I no, kiedy, kiedy zbije się te dane do siebie, to widać, że ludzie mają zgoła, zgoła inne pomysły na to. Przykładowo bodaj trzydzieści procent ankietowanych osób, tych, które były aspirującymi do, do bycia w I T, uważało, że język C plus plus im się przyda w pracy. Jeżeli zapytaliśmy o to samo ekspertów, to oni powiedzieli, a, dziewięć procent uznała, że to jest przydatny język. No i to, to pokazuje, jakie to jest rozstrzelenie. I znowu, jeżeli pytaliśmy y, tych, te osoby aspirujące, kandydatów i kandydatki do świata I T, y, jakie umiejętności miękkie, to oni niewystarczająco uznawali właśnie umiejętności komunikacji właściwej albo pracy w zespole, w przeciwieństwie do rekruterów i rekruterek, którzy stawiali to na, na piedestale.
Bo łatwiej czasami nauczyć się tych takich konkretnych rzeczy, twardych, sztywnych umiejętności niż tych miękkich kompetencji, o których powiedziałeś.
Tak.
Czyli co? Tak naprawdę pracodawcy nie boją się zaryzykować?
Boją, boją i jest, jest trudno, ale po prostu chciałem pokazać, że, że osoby, które się przebranżawiają, absolutnie nie stoją na straconej po-, pozycji. Jeżeli chodzi o samo wejście do świata I T, jeżeli chodzi o wejście do świata I T w kontekście A I, bo o tym rozmawiamy, dzisiaj, to na pewno, ja teraz tak będę próbował optymistycznie na początku, tak, na pewno warto patrzeć, jakie technologie są, są obecnie w, w modzie.
Tego się trzymajmy.
Czyli, czyli tutaj widzimy z analityki u nas w serwisie, ale też wszystkich innych, które można znaleźć, żebym nie robił takiego natrętnego product placementu firmy No Fluff Jobs, to widać, że na przykład Python jest tą technologią, która dominuje w, w, w stanowiskach związanych z A I-em. Warto pamiętać o tym, że trzeba <laughs> cały czas się uczyć i rozwijać, czyli cały czas śledzić trendy. Zmiany obecnie idą tak bardzo szybko, że trzeba po prostu cały czas sprawdzać, co, co tam w tym A I piszczy.
No i tu chyba też można powiedzieć, że tutaj się liczą kompetencje, te, o których powiedziałeś, a bo jest taki stereotyp, który bardzo często staramy się obalić.
Mhm.
Właściwie obalamy, mam nadzieję, w tych naszych podcastach, że profesjonalizm nie ma płci, że to nie ma absolutnie znaczenia, czy ktoś jest kobietą, czy mężczyzną.
Mhm. No, absolutnie. Nie.
Jeśli masz odpowiednie umiejętności, no to możesz się przebranżowić i spróbować swoich sił, chociażby w pracy nad sztuczną inteligencją. Dobra, a teraz do sedna. Najważniejsza informacja. Praca ze sztuczną inteligencją kojarzy nam się uu, z wysokimi, bardzo, bardzo wysokimi zarobkami. A jak to wygląda w rzeczywistości?
Kiedy już wejdziesz do tego świata I T związanego z A I-em, to rzeczywiście zarobki potrafią być bardzo wysokie. Porównywaliśmy mediany dolnych i górnych widełek zeszłorocznych i tegorocznych i wzrosty wynoszą mniej więcej pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent. Czyli mówię tutaj przede wszystkim o kontraktach B dwa B, bo to jest najpopularniejsza forma zatrudnienia w I T. Jakkolwiek widzimy też pewne zmiany na rynku i wzrosty, mocne wzrosty umów o pracę. To jest akurat dobry, do, dobry trend. Ale wracając do, do odpowiedzi na twoje pytanie. W zeszłym roku mediana dolnych widełek na stanowiska właśnie związane z A I-em, stanowiska midowskie i eksperckie, czyli tych osób średnio bądź po prostu zaawansowanych, dolne widły wynosiły osiemnaście tysięcy złotych.
Dolne.
Tak, dolne.
No całkiem przyjemnie.
Netto, netto, czyli plus V A T na, na kontrakcie B dwa B. Dzisiaj one wynoszą trzydzieści tysięcy.
Z każdym rokiem coraz lepiej.
Wiesz co, ja myślę, że, że różnica, która tak naprawdę, której byliśmy świadkami właśnie w okolicach przełomu w pierwszego i drugiego kwartału bieżącego roku, no to jest ta zmiana ogromna, która zaszła. Pojawiło się też dużo ogłoszeń ba- z bardzo wysokimi widełkami. Tak naprawdę u nas w serwisie obecnie ogłoszenie z najwyższymi widełkami, widełki górne, na nie zwróciłem uwagę, wynoszą sto dziewiętnaście tysięcy złotych. To też jest stanowisko bardzo eksperckie związane z A I-em.
To jest chyba jedyna oferta, którą mamy powyżej sto tysięcy. To jest oferta, która umożliwia ci zostanie milionerem w rok na pewno, ale to jest też oferta, która jest kierowana do pewnie paru osób w Polsce, bo wymagania, które są stawiane tam przed kandydatką bądź kandydatem, są bardzo wysokie. To jest nie tylko znajomość tych wszystkich technologii, to jest nie tylko doktorat kierunkowy związany właśnie pewnie z...
Ja chciałam powiedzieć, żebyś już nie mówił głośniej o tym ogłoszeniu, to może ja zaaplikuję, ale chyba jednak <laughs> domyślam się, nie spełniam, nie spełniam warunków.
Nie, no już poszło, już poszło.
Chciałam na początku zapytać się ciebie, czy no, myślisz, że jest sens w takim razie, żeby iść w te nowe technologie, skoro okazuje się, że sztuczna inteligencja w wielu rzeczach może nas zastąpić, ale chyba już odpowiedziałeś na to pytanie.
Totalnie.
Skoro są takie możliwości właściwie nieskończone, to chyba warto próbować.
Wiesz, Martyna, to, to jest tak, że y, nawet nie próbować trzeba i, i, i ktoś dużo mądrzejszy ode mnie powiedział, bo, bo słucham bardzo dużej liczby podcastów i czytam sobie o tym A I, żeby być up to date, żeby też y, z moim zespołem właśnie móc wprowadzać te rozwiązania, które optymalizują pracę, ułatwiają, uatrakcyjniają też.
A wejdę ci w słowo jeszcze, wiesz co, to też nie jest takie oczywiste, że w tym, czym się zajmujesz na co dzień, zajmujesz się marketingiem, tak dużą wagę przywiązujesz do tej sztucznej inteligencji. To też nie jest takie oczywiste, czyli to jest super twoja cecha charakteru, że tak bardzo kładziesz na samorozwój, na to, żeby być na bieżąco i to ci na pewno pomaga też być w tym miejscu, w którym jesteś dzisiaj.
Wiesz co, adapt or die i <laughs> nie wiem, nie wiem, czy powinienem na antenie takie stwierdzenia rzucać, już, już mleko się wylało.
Wielkie gratulacje.
Myślę, że i, i to chciałem, to chciałem jeszcze powiedzieć, że, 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 że właśnie usłyszałem bardzo mądre zdanie, że sztuczna inteligencja nie zabierze nam pracy, pracę zabiorą nam ci, którzy się dobrze posługują sztuczną inteligencją. I wydaje mi się, że, że trzeba to powtarzać jak mantrę, bo tak właśnie jest. Nauka jest absolutnym kluczem do tego, żeby być na rynku pracy z przodu. Nauka, rozwój, próbowanie nowych rzeczy, sprawdzanie. Ja ostatnio na LinkedInie widziałem taką bardzo długą listę wtyczek opartych o A I, która jest obecnie dostępna. I, i tam były wtyczki do wszystkiego, do, do Vogue'a, do, no ale przede wszystkim do różnego rodzaju aplikacji kreatywnych. I tak naprawdę no, trzeba, trzeba to sprawdzać, optymalizować siebie jako pracownika, uzupełniać swoje C V bądź portfolio o takie umiejętności. I, i jeszcze powiedziałaś o tym, że jestem marketerem. To jest stuprocentowa prawda. Myślę, że zawody marketing, związane z marketingiem czy z reklamą będą niestety dużo bardziej zagrożone zmniejszeniem liczby etatów niż zawody programistyczne, które według wszystkich estymatów, które są realizowane na przykład przez Światowe Forum Ekonomiczne i tak dalej, no będą teraz rosły w niesamowitym tempie. Także bardzo warto jest sprawdzić listę tych technologii, które są związane z A I, zacząć się w nich specjalizować, rozwijać się w tych kierunkach, próbować tych wszystkich pluginów, aplikacji i tak dalej, i tak dalej, śledzić trendy, pracować poprzez projekt, czyli, czyli na żywym materiale i dzięki temu będzie się z przodu stawki zawsze, a rynek będzie rosnął ogromnie. Tutaj, tutaj dane ze Światowego Forum Ekonomicznego mówią o tym, że ta liczba miejsc pracy, które powstaną z racji na, na właśnie sztuczną inteligencję, która zaczyna tutaj mocniej wchodzić, to będzie kilka milionów bardzo dobrze płatnych, fajnych, fajnych etatów. Także
No ja myślę sobie, że lepszej puenty nie mogłam sobie wyobrazić do tej naszej rozmowy. Kończymy właściwie z taką myślą, że trzeba się rozwijać i trzeba iść za tymi bieżącymi trendami, trzeba śledzić, czytać, no i nieustannie uczyć się.
uczyć się, uczyć się.
No właśnie. I my zachęcamy do tego, żeby uczyć się, żeby śledzić, ale żeby słuchać też naszego podcastu, bo mam nadzieję, o, jestem pewna, że tutaj sporo takich treści, które ułatwiają tę naukę, na pewno się pojawiają i jeszcze będą się pojawiać. Lech Wikaryjczyk, bardzo dziękuję za rozmowę i do usłyszenia, do zobaczenia.
Martyno, bardzo dziękuję za zaproszenie. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.